Facebookowa grupa Kierowcy Dzieciom powstała w 2017 roku. Od tamtego czasu zawodowi kierowcy podróżują ze statuetką i wymieniają się nią między sobą. Akcja ma charakter charytatywny i wiąże się ze zbiórką pieniędzy. Po długim oczekiwaniu statuetka trafiła w ręce kierowcy z naszego regionu.
Przywędrowała do mnie statuetka prosto z Portugalii, która sobie krąży po Europie, również po Stanach. Działamy pod przewodnictwem, tutaj pod skrzydłami Stowarzyszenia Klubu Polskiego Truckera, organizacja całkowicie non-profit. Zajmujemy się głównie wspieraniem domów samotnej matki, rodziny zawodowe, zastępcze, tak, rodzinne domy dziecka. Teraz jest w tym momencie przygotowywany taki dość duży projekt Dzień Dziecka najprawdopodobniej, który odbędzie się w Łodzi, także zachęcam wszystkich do wsparcia. Oczywiście na Facebooku Kierowcy Dzieciom bądź aukcje, licytacje Kierowcy Dzieciom, tam można sobie też popatrzeć na produkty czy tam gadżety, które mamy. Są to breloczki, są to koszulki, są to polary, są też takie prywatne, że tak powiem, gadżety przekazane przez grupowiczów. Ja się przyznam, wczoraj wystawiłem na licytację ogórki bardzo dobre, które robi moja ciocia, więc zapraszam do licytacji. Wszystko można sam sobie na Facebooku doczytać, no i wszystko idzie przez wrzutkę, wrzutka.pl, tak? Zbieramy również nakrętki, które są potem, że tak powiem, oddawane za wsparcie finansowe. No, zeszły rok zakończył się kwotą tam około 15 tysięcy złotych, o ile dobrze pamiętam. Zostały wybudowane place zabaw dla dzieci.
Statuetka podróżowała z kierowcą przez weekend i zwiedziła kilka miejsc.
Pojeździła ze mną trochę po Wielkopolsce, dzisiaj jeszcze zjedzie sobie na dół w kopalni soli w Kłodawie. Mamy też zamiar odwiedzić Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. Byliśmy tutaj na zamku, także no, w celach też promocji grupy. Myślę, że no, koło Powiat Kolski skupia naprawdę dużą rzeszę kierowców, a myślę, że nie wszyscy o tym wiedzą.
Grupa zrzesza nie tylko kierowców zawodowych, zatem każdy może do niej dołączyć.